Siema ludziska, z tej strony Kamil, dziś zagramy w Papers, Please. To zaczynamy rozgryweczkę. Dzień pierwszy. O, pomyliłem się. Kurde, szukałem tyle spolszczenia, ale nie mogłem. Bez przerwy jakiś błąd. Hmm. A w tym apartamencie moja rodzinka mieszka. Taki bardzo ubogi. Ar Arsto... Arstotoska, co to ma być? Dobra. Dwudziesty trzeci tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. Spoko. No dobra, jolo, będę wiedział. Gdzie to wrzucić? O, tu. Następny. Dawaj paszport. Mhm, mhm, spoczko. Ja już troszeczkę pograłem w tą grę, więc będę wiedział. Więc troszeczkę wiem, o co kaman. Proszę. Następny. Co to ma być, panie? Panie, wyjazd stąd. Z tym to jest naprawdę ciężko. Następny. A, muszę tylko tych jednych przyjmować, co będzie pisać. No przykro mi pani, ale pani też nie może wejść. Nieważne jak pieczątkę wrzucam, ale... Jeszcze pyskuje mi. Następny. No. Ten pan jest spoko. Na pieczątkę. No znaczy pieczątkę tak niedobrze mu walnąłem, ale dobra. Idzie pan. Następny.
No, jaki czubek. Paszportu nie dał. Myślę, że bez, bez paszportu będzie można. Ale ten czas tutaj w tej grze leci. No no. Od takich ludzi chodź. A teraz postarajmy się walnąć porządnie. I tak nie trafiłem tak jak trzeba, ale dobra. No prawie. Następny. <clears throat> Do widzenia pani. Zauważyłem, że w tej grze trzeba jak najszybciej to robić, żeby więcej zarobić. O, bo już się czas nam kończy i... Do widzenia. <laughs> No jeszcze jednego chciałem. O, w domku ok. Son. Co? Teściowa? Dobra, jedzenie tylko weźmy. Jeszcze nam zostało? Tak. To jeszcze tak. Kolejny dzień? November. Tak, kolejny dzień. From today. Dobra, muszę zwracać uwagę na takie różne rzeczy. Dobra, proszę. Niby wygląda tak samo, ale dzień jest nie ten sam. Znaczy, mężczyzna. Dobra, dobra. Pan niestety nie może wejść. Nadal tych samych muszę wpuszczać, wpuszczać, wpuszczać co wcześniej. Ale jazda. Dobra, wyrzuć to.
<clears throat> Co? Czemu tu F pisze? No dawaj, spróbujemy je potwierdzić. Ciekawe, co będzie. Jeszcze muszę poszukać tego spuszczenia. O, dobra, czaję. Źle robię. Dun, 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 dun. Do widzenia pani. Spokojnie, panie. O co wam kaman tutaj? Troszeczkę nie czaję, ale... No. Teraz dobrze było. Nic nie przyszło. Dziękuję. Obczaję to na mapce. Dobra. Nie. To, to tą panią to tam bez niczego wpuszczam. E, co ona mi dała? Pogięło ją? Następny. Ej, ale fajne, fajne. Zapraszają mnie do klubu. Och, zbieg. Strzelaj do niego, co ty? Co on robi? Granat! Ale jazda. To nieźle. Syn jest chory i zimno mu. Jest jeszcze głodny.
Tak. Syn, żeby był zdrowy. No. Dobra. Tutaj zakończę ten odcineczek. Jeszcze zobaczmy, co tu będzie teraz. Już to to jutro, znaczy jutro, w następnym odcineczku przeczytam. No to więc mam nadzieję, że wam się gra podoba i zachęcam was do zagrania w nią, bo jest naprawdę fajna. Umili wam czas. Siemka.